Hej, dzieciaczki, zapraszam was na serię bajek o zwierzątkach czujątkach. Tym razem przedstawię wam bajkę o... Jest gdzieś daleko piękny, tajemniczy las. Mieszkają w nim przeróż... przeróżne zwierzęta, a wszystkie żyją ze sobą w zgodzie i przyjaźni. Można tu spotkać między innymi
Kunę, wilczka, lisa, bobra oraz małego jeżyka.
kuna, lis, bóbr oraz wilczek. Dużo czasu spędzali na rozmowy, snuciu planów i przygotowaniach, ale mały Jerzyk
Tam.
nie brał w tym udziału. Miało być to jego pierwsze tego typu święto. Mały Jerzyk urodził się niedawno i nigdy jeszcze nie widział wiosny. Rano pierwszego dnia wiosny małego Jerzyka obudził wilczek.
Zasłonił mu oczy.
Za rękę poprowadził go do domu bobra. Tam czekał.
Mały Jerzyk, jak wszyscy w zaczarowanym lesie, uwielbiał gofry, ale jeszcze bardziej uwielbiał niespodzianki. Gofry zamiast śniadania? Co za wspaniały pomysł! Małemu Jerzykowi bardzo smakowały gofry. Czuł się szczęśliwy, a na jego buzi pojawił się uśmiech.
Po śniadaniu wilczek zabrał wszystkich na łąkę, gdzie pośród topniejącego śniegu przygotował dla wszystkich zawody sportowe. Mały Jerzyk uwielbiał się ruszać. A w dodatku wygrał w konkursie na rzucanie szyszką do celu, co dodatkowo go ugruntowało. Podczas zawodów mały Jerzyk bardzo dobrze się bawił, czuł się szczęśliwy, a jego buzi pojawił się promienisty
Uśmiech.
Po zawodach kuna zaprosiła wszystkich na pokaz żonglerskiego rzucania. Rzucała i łapała piłki, robiąc przy tym śmieszne miny. Przyjaciele śmiali się, klaskali głośno małemu Jerzykowi. Bardzo to się wszystko podobało. Gdy go podziwiał, czuł się szczęśliwy, a na jego buzi pojawił się uśmiech.
Później lis przygotował zagadki,
Mały Jerzyk był w drużynie z kuną, a wilczek z bobrem. Naradzali się w drużynach, zgadywali, świetnie się bawili. Mały Jerzyk bardzo dobrze się czuł podczas tej zabawy, a najlepiej wtedy, gdy sam znał odpowiedzi na pytania. Na jego buzi raz po raz pojawił się promienisty uśmiech. Co za dzień! Tyle się działo. Po tym wszystkim przyjaciele chcieli jeszcze wyruszyć na spacer w poszukiwaniu znaków wiosny.
ale po przejściu kilku kroków mały Jerzyk przewrócił się i lekko zadrapał sobie nogę. Malec zaczął okropnie <laughs> płakać, choć noga bolała go. Choć noga go wcale mocno nie bolała. Zupełnie nie umiał się uspokoić i sam nie wiedział, co się z nim dzieje. Ojej! Chyba masz już dosyć, powiedział lis. To chyba dla ciebie za dużo, mały przyjacielu. Jak to za dużo? Zdziwił się mały Jerzyk. O czym ty mówisz? Można czuć za dużo smutku, ale nie móc sobie poradzić ze złością. Ale ja przecież miałem taki cudowny dzień, jeden z najlepszych w życiu. Nie można być za bardzo szczęśliwym. Eee, radość e, też bywa męcząca, gdy jest jej tak dużo, powiedziała Kuna. Chyba masz rację, faktycznie jestem bardzo zmęczony, mm, powiedział mały Jerzyk.
Wilczek przytulił małego Jerzyka i trzymał tak długo w objęciach, aż malec zasnął w jego ramionach. A potem przyjaciele razem zanieśli go do łóżka. Tam mały Jerzyk spał spokojnie, aż odzyskał siły po tym cudownym, radosnym dniu. Cześć, dzieciaczki! Pa, pa! Żegnam was!
Pa.
Pa, pa! To znaczy do usłyszenia! Pa, pa!
Pa.
Pa!
Pa.
Pa, pa!
Pa.
Pa!
Pa.